Cześć, nazywam się Krzysztof Pytel i w tym krótkim filmie opowiem Ci o rodzajach rabatów i sposobach ich liczenia. Temat wydaje się dość prosty, niemniej dla handlowców czy osób działających w sprzedaży, które w tej sprzedaży działają krótko, czasami sprawia problem. No to wyjaśnijmy sobie, o co w tym wszystkim chodzi. Wyróżniamy dwa podstawowe rodzaje rabatów. Pierwszy to rabat front, czyli ten, który jest udzielany bezpośrednio na fakturze. Drugi rabat to rabaty retro, zwane też rabatami back, które są wypłacane po zrealizowanym zakupie klienta. Te możemy rozróżnić jako sell-in i sell-out, czyli jeżeli jesteś producentem i sprzedajesz do sklepu, apteki czy innego odbiorcy detalicznego, to w momencie, kiedy Twój klient kupi od Ciebie towar, mówimy wówczas o zakupie sell-in. Natomiast jeżeli rozliczasz dopiero w momencie, kiedy on odsprzeda do swojego finalnego klienta czy pacjenta w aptece, wówczas mówimy o rozliczeniu czy o sprzedaży sell-out. Ważne jest to, że w tym filmie staram się używać nomenklatury rabatów takiej najbardziej powszechnej, tej, która moim zdaniem jest najczęściej używana. Jednak może być tak, że w Twojej organizacji czy w Twojej firmie pewne rabaty nazywacie nieco inaczej. Zacznijmy od rabatów front, czyli tych udzielanych na fakturze. Te możemy podzielić na dwa rodzaje, sumaryczny i kaskadowy. O rabacie sumarycznym mówimy wtedy, kiedy masz na przykład do dyspozycji dla klienta dwa rodzaje rabatów. Dajesz jakiś rabat podstawowy i dodatkowo rabat promocyjny. I w tym wypadku mamy dziesięć i pięć procent, czyli sumarycznie dajesz klientowi piętnaście procent. Rabat sumaryczny liczymy w taki sposób, że od ceny bazowej, na przykład dziesięć złotych, odejmujemy od razu piętnaście procent rabatu i dochodzimy do ceny osiem pięćdziesiąt. Alternatywny sposób liczenia: możesz policzyć dziesięć razy zero przecinek osiemdziesiąt pięć i dojdziesz dokładnie do tej samej ceny. Natomiast w przypadku rabatu kaskadowego, jeżeli masz do dyspozycji rabat dziesięć procent i promocyjny pięć procent, liczysz najpierw dziesięć procent podstawowego rabatu od ceny bazowej i dochodzimy do ceny dziewięć złotych, a dopiero od ceny dziewięć złotych odejmujesz kolejne pięć procent, czyli dochodzisz do ceny osiem pięćdziesiąt pięć. W tej tabelce możesz zobaczyć tą różnicę, którą teraz sobie omówiliśmy, czyli cena cennikowa bazowa może być taka sama, sumarycznie dajesz taki sam rabat, tutaj piętnaście procent i tutaj również piętnaście procent, ale licząc go sumarycznie dochodzisz do innej ceny, a kaskadowo do nieco wyższej. Drugim rodzajem rabatu front jest rabat wartościowy. Ten rodzaj rabatu jest coraz częściej stosowany przez tych producentów, którzy sprzedając swój towar korzystają z pośrednika, dystrybutora czy hurtowni. Ten rodzaj rabatu pozwala zabezpieczyć się producentowi przed nadmiernym wzrostem wartości rabatu, wynikającym na przykład z tego, że hurtownia czy dystrybutor podniesie cenę produktu i od tej wyższej ceny będzie udzielał jakiegoś określonego rabatu procentowego.
Rabat wartościowy wówczas komunikujemy klientowi, czy udzielamy klientowi w taki sposób, że mówimy mu, że do produktu na przykład za dziesięć złotych dostanie złoty pięćdziesiąt rabatu od razu na fakturze. I teraz niezależnie od tego, czy dystrybutor, hurtownik podniesie tą cenę bazową, i tak klient otrzyma od Ciebie rabat w wysokości złoty pięćdziesiąt, więc wtedy ta finalna cena, jeżeli, jeżeli dystrybutor czy hurtownik podniesie swoją cenę bazową, może być nieco wyższa. Drugim ważnym rodzajem rabatów są wspomniane rabaty retro back, czyli wypłacane po zrealizowanym zakupie. Tak jak powiedziałem, to może być zarówno sell-in, jak i sell-out, czyli już finalna odsprzedaż do końcowego klienta lub pacjenta. I tutaj również wyróżniamy rabat procentowy, który będzie udzielany po dokonanej transakcji jako wartość od dokonanego zakupu. Czyli na przykład klient dokonał u Ciebie zakupu, czy już od sprzedaży sell-out, tak jak sobie powiedzieliśmy, w wysokości dziesięć tysięcy złotych i otrzymuje od tego pięć procent rabatu. Wówczas od tych dziesięciu tysięcy po prostu liczysz pięć procent i wypłacasz pięćset złotych. Przy czym tutaj również rabat ten wypłacany retro może być rozliczany zarówno od cen cennikowych, jak i od cen ostatecznych na fakturze. I tu chodzimy, dochodzimy do pewnych różnic. Zwróć uwagę, jeżeli w cenach bazowych, cennikowych Twój klient kupi od Ciebie za dziesięć tysięcy złotych, ale Ty mu udzielasz rabatu na fakturze front pięcioprocentowego, no to oczywiście wartość zakupu na fakturze będzie w obydwu przypadkach taka sama. Klient na fakturze kupi za dziewięć tysięcy pięćset złotych. Natomiast różnice powstają w momencie, kiedy w różny sposób rozliczasz retro. Jeżeli to retro rozliczysz od wartości bazowej, no to udzielisz pięcioprocentowego, czy wypłacisz pięcioprocentowy rabat od dziesięciu tysięcy złotych i on wyniesie pięćset złotych. Jeżeli natomiast rozliczysz ten rabat retro od wartości już na fakturze, no to po rabacie front, no to policzysz pięć procent od dziewięciu tysięcy pięciuset złotych, czyli wartość tego ostatecznego rabatu retro będzie po prostu nieco, nieco niższa i finalna cena zakupu, czy wartość zakupu klienta po rabatach będzie nieco wyższa. Drugim rodzajem rabatu oczywiście może być rabat wartościowy, czyli ustalasz określoną wartość, czy to do całego zakupu, czy w tym wypadku akurat do sztuki, czyli umawiasz się z klientem, że za każdą zakupioną sztukę produktu lub odsprzedaną sztukę produktu dopłacisz mu określoną wartość, nie wiem, złotówkę, dwa, pięć, dziesięć, to oczywiście wszystko zależy od wielu ustaleń. Taki rabat może być zarówno rozliczany od zakupu, jak i od sprzedaży, ale może być też mieszany, czyli na przykład umawiasz się z klientem, kliencie, dostaniesz ode mnie do tego produktu dwa złote, ale złotówkę wypłacam Ci w momencie, kiedy ten towar ode mnie kupujesz, a drugą złotówkę wypłacam Ci dopiero w momencie, kiedy ten towar odsprzedajesz. W ten sposób uzyskujesz sobie zarówno motywację do zakupu, jak i do odsprzedaży w ramach współpracy z klientem.
Ostatnim rodzajem takiego najczęstszego rabatu, który udzielamy klientowi, jest budżet marketingowy. Ten jest wypłacany no, podobnie po zrealizowanym zakupie, sell-in lub od sprzedaży, ale jest już określany na poziomie jakiejś konkretnej wartości, zależnej oczywiście od wielkości obrotu, który ustalisz z klientem. Również może być ustalany jako procent lub jako konkretna wartość. Przykładowo kliencie, zrób u mnie taki i taki obrót, to w ramach współpracy dostaniesz ode mnie budżet marketingowy na takie i takie cele w takiej i takiej wysokości. Czyli mamy kilka możliwości rozliczenia się z klientem, jeżeli chodzi o rabaty i zarówno te udzielane na fakturze, jak i te udzielane po sprzedaży. Gdybym krótko miał podsumować rodzaje rabatów, ich zalety i wady, to powiedziałbym, że w przypadku rabatu front na pewno zaletą jest niższa cena zakupu na fakturze i szybkie rozliczenie, natomiast wadą mniejsze możliwości, a czasami nawet ich brak, warunkowania pewnych oczekiwań, które możesz mieć od klienta w związku z tym, że udzielisz rabatu. W przypadku tych rabatów retro już tą, e, tą warunkowość możesz w łatwy sposób uzyskać, zwarunkować zakup klienta i masz też większą kontrolę nad tym, co się dzieje z Twoimi rabatami. Wadą na przykład jest to, no, że klient dostaje na fakturze w, tej, w tym pierwszym zakupie wyższą cenę, co czasami jest większą wadą, czasami mniejszą. Zależy to od bardzo wielu czynników. Natomiast drugą wadą na pewno jest to, że wymaga też większej papierologii, jest trochę więcej dokumentów i trochę więcej pracy w kontekście rozliczenia tych rabatów. Mam nadzieję, że ten krótki film wyjaśnił Ci różnicę między rabatami. Jeżeli pojawiają się jakieś inne rabaty, inne formy liczenia rabatów, z którymi się spotykasz, pisz śmiało w komentarzu, a postaram się odpowiedzieć, co z takimi rabatami można zrobić, jakie są ich zalety, wady, w jaki sposób je liczyć, albo jakie rozwiązanie być może w Twoim konkretnym przypadku będzie lepsze do zastosowania we współpracy z klientem. Jeżeli chcesz sobie ułatwić życie z analityką biznesową, wejdź na keypricer kropka p l, uruchom i zaloguj się w aplikacji. Uzyskasz dostęp do kalkulatorów, które pomogą Ci zarówno w prostych obliczeniach marż narzutów, jak i bardziej zaawansowanych kalkulacjach ofert lub w ocenie efektywności biznesowej Twojej sprzedaży. Z aplikacji możesz korzystać zarówno na komputerze, jak i na małym ekranie smartfona. Prostota polega na tym, że nie musisz znać żadnych wzorów ani formuł matematycznych. Po prostu wprowadzasz niezbędne dane, a KPricer wszystkie obliczenia wykonuje za Ciebie. Zarówno na tym kanale YouTube, jak i na stronie keypricer kropka p l masz dostęp do filmów instruktażowych każdego kalkulatora aplikacji. Narzędzie cały czas będzie rozwijane i będziemy dodawać kolejne funkcjonalności. Jeżeli będziesz potrzebować dodatkowego wsparcia w obszarze ofertowania, zarządzania asortymentem, sprzedażą czy działaniami promocyjnymi, zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia w kolejnych filmach i nie zapomnij o subskrypcji kanału. Cześć!